Bruksela forsuje umowę, która może zniszczyć polskie rolnictwo. Porozumienie z Mercosur, czyli krajami Ameryki Południowej, uderzy przede wszystkim w polskich rolników. Przewodnicząca Komisji Europejskiej, a także Europejska Partia Ludowa, do której w Parlamencie Europejskim należy Platforma Obywatelska, nalegają, by unijne państwa jak najszybciej przyjęły te niekorzystne przepisy. Polscy rolnicy czują się oszukani. Marcin Szewczak.
Nic dziwnego, że w Ameryce Południowej Ursula von der Leyen przyjmowana jest z najwyższymi honorami.
Zamieniamy naszą wizję w rzeczywistość. Nasz sojusz jest silniejszy niż kiedykolwiek wcześniej i wkrótce zostanie zrealizowany.
Umowa Unia Europejska kraje Mercosur, którą forsuje szefowa Komisji Europejskiej, to potężny cios w polskie rolnictwo.
Ja jako rolnik polski czuję się oszukany przez Unię Europejską, dlatego że jeżeli umowa z Mercosurem wejdzie w życie, to skala tej umowy wygląda mianowicie tak. My jako rolnicy polscy, dla przykładu gospodarujący na jednym hektarze, tak byśmy musieli konkurować jak z gospodarzem, który ma 1000 hektarów.
Pytanie, czy obecny rząd pod przewodnictwem Donalda Tuska będzie bronił rolników, czy jak dotąd wykonywał polecenia z Berlina i Brukseli, zwłaszcza że Europejska Partia Ludowa, do której w Parlamencie Europejskim należą Platforma Obywatelska i PSL, a której przewodniczył Donald Tusk, wzywa do szybkiej ratyfikacji umowy z Mercosur.
Przywództwo w podpisaniu tej umowy Unii Europejskiej z Mercosurem oczywiście przejęli Niemcy, które mają swoje konkretne interesy eksportowe do krajów Ameryki Południowej. I to założenie podpisania umowy z Mercosur nie zakłada zupełnie troski o interes polskiego rolnika.
Premier Donald Tusk wcale nie dba o interes polskiego rolnictwa, wręcz odwrotnie, dba o interes tylko państwa niemieckiego. To Niemcy najbardziej skorzystają na tej umowie i nie liczą się ze zdaniem 27 innych państw.
Co zawiera umowa Unii Europejskiej z Mercosur? Same korzyści dla państw z Ameryki Południowej, przede wszystkim dużą redukcję ceł na produkty z tych krajów, zgodę na znacznie niższe standardy produkcji i brak jakiejkolwiek ochrony dla unijnych rolników.
Ta sytuacja doprowadzi do, można powiedzieć, masowych bankructw właśnie rolników, bo ceny, jakie będą oferować dostawcy z Ameryki Południowej, będą dużo niższe, więc będzie to się przekładać na pogorszenie sytuacji i to mocno sytuacji gospodarczej.
Teraz Bruksela za wszelką cenę próbuje zmusić unijne kraje, by poświęciły własne rolnictwo na rzecz produktów wątpliwej jakości z państw, których nie obowiązują surowe normy. Stracą na tym przede wszystkim polscy rolnicy.
Duże ilości tańszej żywności, ale o znacznie niższej jakości zaleją europejskie rynki. Nie możemy na to pozwolić. Dość tej polityce tak szkodliwej dla krajów Unii Europejskiej, tak szkodliwej dla polskiego i europejskiego rolnictwa.
Kraje Mercosur to 12 państw Ameryki Południowej, których celem jest m.in. sprzedaż własnych produktów rolnych i ekspansja na unijne rynki.
Eles não apitam mais nada, quem apita é a Comissão Europeia.
Chcę, by nasz agrobiznes rósł i niech też rośnie złość Francuzów, którzy podważają jakość brazylijskich produktów rolnych.
E a Ursula von der Leyen tem procuração para fazer o acordo e eu pretendo assinar esse acordo este ano.
Chcę wam powiedzieć, że umowa i tak wejdzie w życie.
Przeciw unijnej polityce rolnej protestowali rolnicy z wielu krajów Europy, w tym z Polski. Stawką jest zdrowa polska żywność wysokiej jakości i siła polskiego rolnictwa, co nie podoba się ani w Brukseli, ani w Berlinie.
Jeżeli by była taka sytuacja, że jednak tutaj rząd polski opowiedziałby się za tą umową, no to jest to jednoznaczne ze zdradą rolników, więc to na pewno spowoduje jeszcze większe protesty. I tutaj też należy postawić pytanie, czy wspieranie gospodarki niemieckiej, przemysłu niemieckiego, bo tylko Niemcy tak naprawdę najbardziej skorzystają na podpisaniu tej umowy, czy to jest nasz priorytet, bo koszt będzie ogromny. Kosztem będą po prostu bankructwa gospodarstw polskich.
Bez wsparcia i ochrony rządzących, na którą na razie nie ma co liczyć, polscy rolnicy skazani są na porażkę, gdy tylko rodzimy i unijny rynek zaleją tanie i niskojakościowe produkty z Ameryki Południowej.